Witam Państwa bardzo serdecznie. Akurat jest tak, że coraz bardziej nam się pogarsza sytuacja covidowa i wszelkie imprezy masowe tym bardziej będą trudne. Niemniej mam nadzieję, że uda nam się jak co roku przeprowadzić Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy no, w sposób taki, żeby nie dotknęło to w jakiś sposób ludzi. W niedzielę 30 stycznia, nomen omen, 30. rocznica właśnie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Powiem tak, że od początku jestem orędownikiem tej inicjatywy i tak jak co roku patrzę, to już 30, to tylko taka nostalgia trochę się nasuwa, że no, fantastyczna inicjatywa, tyle lat i wciąż ma tylu zagorzałych zwolenników. Chcę właśnie powiedzieć, że w tym roku świętujemy po raz drugi w kowidzie, bo tak jak pamiętamy, w roku poprzednim również musieliśmy z wielu ciekawych pomysłów, atrakcji zrezygnować, bo wymagały tego przepisy sanitarne. I w tym roku również mamy w ograniczonym zakresie to świętowanie. Chociażby szkoły zakończyły wcześniej przed feriami w swoich sztabikach pracę. Dzisiaj powiem tak, że się bardzo cieszę, że akurat w naszym województwie są ferie, bo w jakiś sposób też i nasi młodzi elblążanie jest szansa, że mniej są narażeni na zarażenie. Ale <clears throat> to już nie wracam do koronawirusa, żeby to nie przyćmiło tego święta przypadkiem. Organizację finału w tym roku podjął się Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Jest tutaj z nami pan Adam Krause, dyrektor, który Właśnie przewodzi temu przedsięwzięciu i tradycyjnie również Regionalne Centrum Wolontariatu. Jest to z nami pani Gabriela Ziemirowska i pani
Katarzyna Gliniecka.
Katarzyna Gliniecka. <clears throat> Także również tradycyjnie współdziałają. Bardzo serdecznie im dziękuję. W tym roku zbieramy pieniądze na okulistykę szeroko pojętą, czyli zapewnienie sprzętu, diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci. Myślę, że każdy z nas po prostu wie i docenia, co to znaczy mieć dobry wzrok i jaka jest tutaj duża potrzeba. Proszę Państwa, <clears throat> ja zawsze mówiłem i powtarzam, że w Elblągu nie jest naszym celem i najważniejszą sprawą, żeby bić rekordy, jeśli chodzi o zebrane środki finansowe. Sami wiemy, że to jest ważne, bo na kwotach się opiera ilość kupionego sprzętu, ale dla mnie <clears throat> o wiele ważniejsze jest to, że jako Polacy, a również to w tej chwili się odbywa, można powiedzieć globalnie, bo w wielu krajach poza granicami sztaby orkiestry funkcjonują, że najważniejsze jest to, że <clears throat> cały czas jesteśmy otwarci na potrzeby innych ludzi, podchodzimy do tego z empatią. Myślę, że to też świadczy o wrażliwości i tutaj w naszym przypadku Elblążan, bo przypomnę chociażby, że w tamtym roku to było około 370 tysięcy złotych. To naprawdę jest bardzo dużo pieniędzy. <clears throat> Grało w tamtym roku 15 sztabików i kwestowało około 370 wolontariuszy.
Rok poprzedni był pierwszym takim dużym uderzeniem pandemii, ale jeszcze nie było szczepionek. <clears throat> Dzisiaj mamy lekarstwo na to i powiem tak, że to widać też i po uczestniczących w tym roku. Bierze udział w Wielkiej Orkiestrze 47 sztabików i mamy więcej, bo około 450 wolontariuszy. <clears throat> Także tutaj, tak jak powiem, również pomimo pandemii aktywność jest duża i chcę przy tej okazji podziękować wszystkim wolontariuszom, wszystkim sztabikom za ich pracę, za to, że poświęcają swoją pracę i czas na rzecz osoby drugiej. Proszę Państwa, w tym roku również wraca światełko, jeśli chodzi do nieba, jeśli chodzi o podsumowanie, zakończenie tego dnia grania orkiestry. Będzie ono oczywiście na Starym Mieście i tutaj poprzedzą również to światełko różnego rodzaju wydarzenia. Powiem tak, że od godziny 14 na scenie na Starym Mieście rozpoczną się koncerty elbląskich zespołów. Będą tu m.in. Lazurki, Paweł Marchel, Szalone Małolaty i Nie Roberts. Oczywiście wiemy, że te koncerty będziemy się starali, żeby to tak zorganizować, żeby nie powodować większych jakichś możliwości no, niezachowywania przepisów sanitarnych, tak żeby te przepisy cały czas, jest to na świeżym powietrzu, były utrzymywane. <clears throat> Natomiast od 9 do 15 na poligonie To też już można powiedzieć tradycyjnie odbędzie się off-road, rajd samochodów terenowy połączony ze zbiórką pieniędzy i licytacjami. Także <clears throat> kończąc swoją wypowiedź, jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się, wszystkim sztabikom, wszystkim organizacjom, instytucjom, bo to jest szereg i organizacji pozarządowych, i instytucji samorządowych, które biorą w tym udział. Podziękować im za dotychczasową pracę i że również spowodowali, że 30. Orkiestra w Elblągu zagra, bo to jest to ważne. Dziękuję również wszystkim, którzy, <clears throat> jak pokazują nam dane historyczne, dzielą się dobrami na rzecz innych i myślę, że jako Elbląg zawsze możemy być dumni z naszych mieszkańców, że jesteśmy miastem, który tak aktywnie podchodzi i jest wrażliwy na innego, na niedolę innego człowieka. Zapraszam na <clears throat> niedzielne wydarzenia na świeżym powietrzu. Zapraszam również na Światełko do Nieba. Mam nadzieję, że ta orkiestra, ta edycja będzie należała również do tych edycji, którymi możemy się szczycić i być z nich dumni. I wszystkim siema.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
O pracy sztabu najważniejszych teraz w przygotowaniach pana doktora.
Proszę.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że mamy 30-lecie, taka niespodzianka dla naszych tutaj mieszkańców, mamy nadzieję, że się spodoba. Po raz pierwszy na naszej bramie targowej pojawi się w związku z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy iluminacja świetlna, pojawi się wielkoorkiestrowe serduszko właśnie na tej bramie targowej. To już nastąpi w piątek będzie po raz pierwszy zawiśnie i będzie przez cały tam tydzień jeszcze ta iluminacja na bramie targowej wyświetlona.
Gramy od piątku. W piątek na lodowisku Helena o godzinie 18 podczas ślizgawki będą prowadzone różne konkursy, zabawy, muzykę będą puszczać nasi dwaj DJ-e, DJ Szupix i DJ Loco. Także zapraszamy, żeby też wziąć udział w tych zabawach i tam licytować. Sobota, niedziela. Muzeum Archeologiczno-Historyczne za wrzut do puchy zaprasza, żeby inaczej, za symboliczną złotówkę wchodzimy, kupujemy bilet, a resztę zaoszczędzonych pieniędzy, oczywiście co łaska, wrzucamy do puchy. Muzeum Archeologiczne jest wyremontowane, więc mamy nadzieję, że to też będzie okazja, żeby pójść zobaczyć, jak to nasze muzeum w tej chwili po remoncie wygląda i jakie tutaj eksponaty prezentuje. Także zapraszamy w godzinach właśnie otwarcia muzeum. W sobotę jeszcze w Centrum Handlowym Ogrody rusza scena. Centrum Handlowe Ogrody to jest jeden z naszych sponsorów, partnerów też wieloletnich i nie tylko jakby sponsorują tutaj organizację naszego przedsięwzięcia, ale też sami organizują scenę od 12 do 16 w Centrum Handlowym Ogrody będą występy zespołów, będą też licytacje, konkursy, także zapraszamy, żeby też odwiedzić w tamtych godzinach i wziąć udział we wspólnym graniu. I niedziela, dzień finałowy. Dzień finałowy już pan prezydent powiedział, czyli off-road od rana o godzinie 11 w Stegnie grają elbląskie morsy, robimy kąpiel zimową, tam będą mieli flagi, będą mieli puszki, będą licytować, będą się bawić i też zbierać do tego wspólnego garnuszka naszego elbląskiego. Przez cały dzień od 12 do 20, tak, brama targowa jest otwarta dla mieszkańców. Również za wrzut do puchy PTTK zaprasza, żeby przyjść, odwiedzić, zwiedzić, zobaczyć piękny widok z bramy targowej właśnie na Starówkę. I od godziny 14 rusza scena, główna scena przy ratuszu staromiejskim, tak już miejsce przez Elblążan znane. Tam bawimy się do godziny 20, o 20 światełko do nieba, pokaz sztucznych ogni. To już taka nasza elbląska tradycja. Oczywiście w zeszłym roku ze względu na pandemię się może nie odbyła, natomiast wracamy do tego. Mamy nadzieję, że wszystko przebiegnie bezpiecznie. Ze względów pandemicznych przyjęliśmy w tym roku, ponieważ jest to impreza na świeżym powietrzu, natomiast ze względów pandemicznych, tego co się dzieje, przyjęliśmy jakby ten schemat 30% osób niezaszczepionych i w miejscu wejścia na teren imprezy tej właśnie naszej masowej będziemy sprawdzać te covidowe paszporty i będziemy zliczać te osoby, które są niezaszczepione. Także jeśli Państwo, którzy będą nas odwiedzać w dniu finału, będą chcieli wziąć udział w tej imprezie, zachęcamy, żeby też wziąć ze sobą właśnie paszporty covidowe w telefonach i tak dalej, żeby nam to usprawnić. Wolontariusze. O wolontariuszach powie Gabrysia, jak wyglądają i poproszę tutaj o...
Tutaj, jak wcześniej pan prezydent mówił, wolontariuszy mamy 450, z czego podejrzewam, że przynajmniej 2/3 wyjdą w miasto. Wcześniej te parę osób to są też być może te osoby, które grały wcześniej w sztabikach szkolnych, więc spodziewać się możemy na mieście ogromu ludzi. I dla bezpieczeństwa chcemy powiedzieć, że puszka, wolontariusz będzie miał, który posiada puszkę, na pewno będzie miał na niej tutaj w tym miejscu wpisany numer identyfikatora. Numer identyfikatora znajduje się również na identyfikatorze. Także gdyby ktoś chciał sprawdzić wiarygodność, to jest to w każdej chwili do sprawdzenia. Tak wygląda identyfikator, tak wygląda puszka. To, o czym tutaj panowie mówili przede mną, bardzo zależy nam na tym, żeby zachowane były wszelkie zasady reżimu sanitarnego. Dlatego musicie nam wybaczyć, jeśli trochę dłużej będzie trwało to czekanie na wydanie identyfikatora i puszki. I na ten moment, i ten moment, który będzie przed ratuszem, żebyście się uzbroili w cierpliwość, ponieważ mamy wyznaczoną ilość osób, które może wejść, które może przebywać w jednym miejscu. I jeszcze bardzo ważna rzecz, prosimy, ponieważ na te 450 osób, 170 chyba 6 to są osoby poniżej 16 roku życia, bardzo prosimy rodziców i opiekunów prawnych o to, żeby przyszli razem ze swoimi dziećmi i w tego dnia pełnili funkcję opiekuna, żeby nie prowokować spotkań dodatkowych, żeby nie łączyć w pary, chociaż opiekunów również do wolontariuszy przewidzieliśmy i również ich mamy, ale musimy pamiętać, drodzy rodzice i opiekunowie, że na Was również liczymy tego dnia, że przyjdziecie i razem z dziećmi będziecie ich wspierać, a przez to zminimalizujemy jakoś te kontakty z szalonym wirusem, który się przetacza po raz kolejny. To z tych najważniejszych rzeczy. Widzimy się o 9:00 pod ratuszem staromiejskim. Wpuszczamy i osoby niepełnosprawne, osoby starsze i osoby z dzieciakami. Prosimy, żeby spokojnie wchodzili sobie jako pierwsi. Jako pierwszym chcemy im wydawać te identyfikatory.
Co jeszcze z takich najważniejszych rzeczy? Bardzo ważna rzecz. Zgłosiło się do nas kilka restauracji, kawiarenek w mieście i to są kawiarenki na Starym Mieście, ale też pub Sąsiedzi, to jest biblioteka, w której będzie miejsce, gdzie będzie się można napić ciepłej herbaty, zjeść coś smacznego, wypić sobie kawkę. Także też tych miejsc, czy w ogrodach są coffee, parę tych miejsc, my oczywiście je umieścimy na stronie internetowej, to będzie informacja dostępna dla wolontariuszy przed samym wypuszczeniem ich już w miasto z puszkami, z identyfikatorami, tak żeby też wiedzieli, że w razie gdyby było zimno, zawsze są miejsca, gdzie mogą przycupnąć i że są przez naszych przedsiębiorców prowadzących kawiarni bardzo mile widziani i zaopiekowani. To z tych takich najważniejszych rzeczy. Wracamy na pewno do godziny 17, ale to już są rzeczy, które będziemy każdemu bezpośrednio mówić na odprawie takiej, którą będziemy robili w Ratuszu Staromiejskim, także to z tych najważniejszych rzeczy tyle chciałabym powiedzieć.
Ja się tylko dodam. Dla osób, które nie chcą wychodzić w tym dniu, a chcą wziąć udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, trwają licytacje na naszej stronie www.wosp-elblag.pl. Te licytacje są licytacjami Allegro i przez tą stronę, jeżeli osoby chętne wejdą przez tą stronę, będą brać udział bezpośrednio w tych licytacjach, które są wystawione przez nasz elbląski sztab. Koleżanka Kasia właśnie za to odpowiada. Najróżniejsze rzeczy, przedmioty ludzie przynoszą. Mamy ich już naprawdę w tej chwili ponad 300 wystawionych, a cały czas te przedmioty na licytacje są do nas znoszone i staramy się w miarę na bieżąco te wszystkie licytacje wystawić. Mogę powiedzieć z ciekawostek, no oczywiście przetwory domowe, mamy gadżety, książki, gry, ale mamy też elektryczny rower ufundowany przez jednego ze sponsorów. Także no, są przedmioty i bardziej wartościowe, i takie symboliczne. Oczywiście licytacja to jest, można znaleźć dla siebie coś fajnego, natomiast trzeba pamiętać, że to też jest po prostu forma kwesty i czasami to są jakieś pamiątki takie symboliczne, bo jakaś książka, natomiast czy jakiś inny taki drobny gadżet, który można po prostu sobie przy okazji zakupić, żeby mieć pamiątkę, że się wzięło udział w kweście. I oczywiście wszystkie te licytacje Allegro zasilają też jakby oczywiście konto Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale w poczet tego wyniku końcowego, który tworzy wspólnie razem Elbląg.
Czy na stronie internetowej, tak jak co roku, będzie można sprawdzać, jak ta puszka elbląska rośnie?
Tak. To jest, tutaj mamy agencję Kontakt, która bezpośrednio tutaj na bieżąco będzie w sztabie głównym miała swoje miejsce, też jakby jednym z działów naszego tego sztabu głównego. I oni na bieżąco, jak tylko będzie wynik podsumowany sztabu finansowy, sztab finansowy będzie podawał na bieżąco pieniądze przeliczone, to te pieniądze, to od razu ten wynik będzie się pojawiał na stronie.
Chciałam zapytać się o jeszcze jedną rzecz. Czy tylko wrzucamy gotówkę, czy może któryś z wolontariuszy będzie możliwość też płatności terminalem?
Ważna informacja, Elbląg ma 3 terminale płatnicze i takich wolontariuszy będzie można, znaczy będzie można ich spotkać też na mieście, będą natomiast oni będą też jakby chodzić do tych takich imprez, gdzie tam na przykład właśnie na offroadzie się pojawi terminal płatniczy, później ten terminal będzie szedł jeszcze w inne miejsce, także to będzie można też takich wolontariuszy zobaczyć. Ten wolontariusz, który ma terminal, będzie miał specjalną koszulkę, tutaj zapłacisz kartą i to łatwo go będzie też można rozpoznać.
Okej, czy mają jeszcze do Państwa jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to bardzo dziękujemy i zapraszamy w niedzielę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.